W tym odcinku przetestujemy sobie serek śmietankowy z łososiem Twój smak z firmy Piątnica. Tak jak widać, on się prezentuje. Tutaj macie nazwę produktu, jest to serek śmietankowy. Informacja, że jest z łososiem, że jest to Twój smak puszysty. Firma jest to Piątnica. Skład produktu. Wartość odżywczą. Gramatura jest to 150 gram. Informacja, że produkt się przetwarza. Kod kreskowy i datę końca świata. Teraz możemy przechodzić do rozpakowania produktu. I rozsmarowania produktu. Tak jak widać, się prezentuje serek po rozsmarowaniu. Teraz możemy go sobie przetestować. No smak łososia się tutaj dosyć mocno wybija. Jest on taki w smaku słony dosyć, co mi się podoba. Jest ogólnie bardzo dobry. Tutaj macie cenę, jest to 4 zł i 99 groszy. A tutaj macie plusy, a do plusów można zaliczyć to, że ma intensywny smak łososia. Teraz możemy przechodzić do podsumowania produktu. Podsumowując, produkt zasługuje na dużą, ale zasłużoną ocenę. 9 na 10 i mogę go serdecznie polecić. I na dzisiaj to koniec i pa pa!